Z tej strony Team Eastwood. Witam Was w czwartym już odcinku poradnikowym. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić frontside i backside ollie. Frontside ollie i backside ollie. Możecie lądować tak, tak palcami, albo normalnie kładąc i tak. Ja osobiście wolę tak. Dobra. Frontside i backside ollie jest samo sobie łatwiutkie, jeżeli umiecie ollie. Jeśli umiecie ollie, to wszystko jest tak naprawdę w swoim stopniu łatwe. Dobra. Pierwszym ćwiczeniem, jakim po prostu dam wam ćwiczenie, to jest, jak umiecie już shove-ita, bo na pewno umiecie shove-ita, no shove-it. Łatwiutki triczek. Patrzcie, robicie ollie i róbcie ollie i jakby próbujcie wypchnąć <clears throat> wtedy shove-ita, ale bez puszczania palców. I wtedy zrobić dotąd, do 90 stopni. Wtedy obkręcacie jakby tę rękę i lądujecie. Backside. Frontside. Nie, nie robiłem poradnika do frontside shove-ita ani do pop shove-ita. I nie wiem, czy zrobię. Może zrobię, ale to już jest trudniejsze. Wystarczy, że... Znaczy, nie wystarczy, bo to jest trudniejsze, to ollie robimy. I po prostu ręką tak dajemy, no nie wiem, jak to wam wytłumaczyć dobrze. Po prostu robimy takie coś. Dobra. Pokażę wam, jak to wygląda. Pierwsze normalnie, później w zwolnionym tempie. Pierwsze frontside ollie. Czekajcie. Zwolnione tempo. Siemano. Dobra. Jeśli wam pomogłem nauczenie się frontside i backside ollie, to wpiszcie komentarze, dajcie łapkę i suba. Chcecie więcej poradników, to oczywiście dla was nagram, bo po prostu ja dla was te filmy robię, jakby nie dla siebie. No i po prostu jak chcecie, to dla was nagram jakieś jeszcze poradniki. I chyba tyle. Siemano.